Witamy.
Mariusz?
Jakub z tej strony. No to kolejny tydzień z newsami. Nie, nie mam pojęcia, czy to już jest cykliczne, czy nie. W każdym razie kolejny filmik z newsami. Najpierw na szybko po prostu o tym, że jesteśmy w żółtej strefie. Co to dla nas oznacza? No, formalnie cały czas mieliśmy tu sklepy dostosowane do żółtej strefy, tak na wszelki wypadek, więc pomijając to, że troszeczkę zmieniają się obostrzenia dla żółtej strefy, czyli że teraz spotkania mogą mieć maksymalnie dwadzieścia pięć osób, przy czym jeszcze nie sprecyzowali, co to znaczy, co to są spotkania. Nic się na razie nie zmienia. Na razie. Jak będziemy o czymkolwiek, coś się będzie zmieniać, będziemy dawać informacje. Więc na razie wszystkie zapowiedziane turnieje są. No to teraz w sumie pokrótce o turniejach. Więc tak, na razie wszystko to, co jest standardowe, czyli jutro, dzisiaj jest piątek dzisiaj, normalnie jest standard o siedemnastej i Commander o siedemnastej trzydzieści. A jutro jest o jedenastej turniej Pionier, tylko i wyłącznie turniej Pionier i ten turniej Pionier gra jutro o specjalną nagrodę. To jest o Prima Aprilisowy zestaw Secret Lair, czyli o tam Tibalta i różne inne śmieszne rzeczy. Pokrótce jeszcze o tym, co będzie nadchodzić. Teraz muszę ściągnąć. Mm-hmm. Dobra, ściągnąłem sobie. Głównie dotyczy to Yu-Gi-Oh! I Pokemonów. Zbliżają się pre-releasy Pokemonów, więc pierwszy turniej pre-release będzie trzydziestego pierwszego października w sobotę o godzinie jedenastej. Potem będą jeszcze w środę i w kolejną sobotę, adekwatnie w środę o siedemnastej i w sobotę o jedenastej. I teraz jeszcze o Yu-Gi-Oh! Mówiliśmy, że w końcu będą jakieś turnieje premierowe, więc turnieje premierowe będą, są, będą już na pewno. Jeszcze nie wiemy, co sankcjonowane, ale na pewno będą. I tak, dwudziestego czwartego, czyli w przyszłą sobotę, jest nie do końca turniej, ale dzień premierowy talii Constructed Spirit Charmers. Czyli to nie jest turniej, tylko po prostu wystarczy przyjść, kupić tą talię, zagrać i z tego co pamiętam dostaje się za to fanty, ale nie pamiętam jakie. Aha, bierze się udział w losowaniu fantów, tak tam było. A następnie, tydzień później, czyli razem z Pokemonami, jest pre-release najnowszego dodatku boosterowego Phantom Rage. I tyle o nim wiem. Dobra, to są wydarzenia za nami. Więc teraz przechodzimy do nowości w produktach i zaczniemy, bo już, już go korci.
Tak. E, no, najbardziej rzuca się w oczy nam tutaj e, śmigłowiec mig dwadzieścia cztery Z G T, nowość. E, to, że on jest w żółtym pudełku, nie znaczy, że nie, nie ma żadnego tego znaczenia do, do żółtej strefy. E, śmigłowiec znany, e, jeden z naj, najpiękniejszych śmigłowców szturmowych. E, Bielszczanie znają ten typ, no bo latał nad nami. Także starsi Bielszczanie, bo już Nie tak często tutaj latają. A propos właśnie apokalipsy i tym podobnych, parę figurek z Masterboxa stylizowanych na klimaty pozapokaliptyczne. I Rheinfall Models w końcu wypuścił T trzydzieści cztery. Jak wypuścili T trzydzieści cztery, to musiał już to być na, naprawdę dobry model. Niestety ten jest bez wnętrza. Na pewno następne będą z wnętrzem. Ten jest bardzo zdetalizowany dla modelarzy zaawansowanych. Natomiast z wnętrzem Sherman. Nie tylko będą tygrysy i pantery z wnętrzem, Sherman też się doczekał wnętrza, pełnego przedziału bojowego, makiety silnika, wszystkich możliwych detali, jakie były w tych czołgach. I zanim przejdziemy do nowości działu gier, coś, co zachwyci nie, nie, nie tylko gracza, też modelarza, historyka, ogólnie każdego, kto widział bądź czytał Das Boot, czyli o. Gra The Hunters, gra w zasadzie symulator historyczny pracy na okręcie podwodnym, o, o operacji okrętów podwodnych. Wcielimy się tutaj w, w dowódcę okrętu podwodnego, będziemy wykonywać misję z okresu tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć czterdzieści trzy, czyli nie będziemy mieli jeszcze torped akustycznych, a, a przeciwnik nie będzie miał son, sonaru, więc w miarę siły będą wyrównane. Na e, takich właśnie planszetkach będziemy sobie operować naszym okrętem podwodnym. E, Będziemy przygotowywać atak, ładować torpedy, o, przygotowywać może bez, bez kalkulatora torpedowego, ale całość ataku. Stąd są tutaj różnego rodzaju typy misji, od takich standardowych, gdzie musimy znaleźć krążek i go zatopić, po takie bardzo specjalne misje, na przykład przerzut agentów do Anglii, próba transportu z tego okrętu z portów na przykład Wilhelmshaven do portów francuskich, czy też przedarcie się przez cieśninę gibraltarską. I takie właśnie misje eskortowe, gdzie będziemy walczyć z lotnictwem nieprzyjaciela. Gra naprawdę na zaawansowanym poziomie trudności. To jest, to jest właściwie zaleta, bo
No, no w bardzo dużym skrócie jest to gra dla ludzi, którzy lubią spędzić czas na przebrnięciu przed czterdziestostronicową instrukcją małą czcionką.
I potem się bawić. To,
To bawić konkretnie.
to jest naprawdę rozbudowane. <laughs> Mnie to przeraża. Nowości z gier i innych rzeczy. No to od czego by tu zacząć? E, może tak, na notce mieliśmy premierę Palca Bożego, lub jak to ja nazywam Boski Pstryk, czyli gry e, najnowszej od Foxala Fox Games, która e, no jest najprostszym określeniem jest pstrykańcem, gdzie staramy się swoimi wiernymi kontrolować wyspy, żeby zdobywać więcej swoimi prorokami, kontrolować wyspy, żeby zdobywać więcej wiernych niż nasi przeciwnicy i Bóg, który ma najwięcej wiernych, na koniec gry wygrywa. Jest to po prostu rozrywkowa pstrykanka z lekką dozą strategii. No i to jak to pstrykanka zawsze bardzo dużą ilością rozrywki. Co jest dalej? No, zacząłem grami, to dalej jedziemy grami. E, Papua jest najnowszą grą od wydawcy Ubongo. Jak ktoś zna Ubongo, to wie, że to jest gra na jak najszybszy refleks, trzeba jak najszybciej zapełnić planszetki tetrisami, a w tym wypadku mamy lekką zmianę. Mamy wysepki, po bokach tego nic nie będzie widać. Mamy elementy mostów, tego tym bardziej nie widać i trzeba jak najszybciej od odpowiedniego mostu, tak jak w Ubongo będziemy losować, połączyć wszystkie wyspy mostami. Kto pierwszy dostaje więcej punktów niż reszta, w ogóle komu się uda, dostaje punkty. Gramy tak kilka rund albo aż do znudzenia. No jest fajnie i przyjemnie dla fanów e, łamigłówek, którzy lubią szybko myśleć albo mieć po prostu rywali i zobaczyć, kto pierwszy coś rozwiąże. Można to też grać solo, więc tyle spoko. Doczekaliśmy się alternatywnej podstawki do D C Superbohaterów, czyli jak nie pamiętam, który kolega określił, wreszcie ta gra jest sensowna, bo wreszcie można grać złymi. Więc e, najnowsza odsłona deckbuildingowej gry, gdzie tym razem to my jesteśmy źli i walczymy z dobrem. I przy okazji kolejny dodatek crossover, czyli jeśli po prostu chcemy mieć więcej bohaterów, którzy czasami niekoniecznie pasują do naszego klimatu, ale czemu nie? Tum, tum, tum. I to jest na razie tyle z gier. Z R P G-ów. Wreszcie doczekaliśmy się na zestaw startowy do polskiej czwartej edycji Warhammera. Na ekran trzeba będzie jeszcze chwilę poczekać. No jest wspaniałe, jeśli ktokolwiek czytał jego zawartość, to jest to praktycznie cała kampania, cały opis świata e, miasta Ubersreiku. Nie, pewnie to źle przeczytałem, bo to jest pseudoniemiecki, karty postaci, skrócone zasady, nie, naprawdę jest bardzo dużo i bardzo fajnie. I jeszcze dla fanów R P G-ów przyszły najnowsze maty Od Lokebooku, jeśli ktoś wie, o co chodzi, to to jest po prostu jakieś tam trzydzieści dwustronnych, czyli w sumie sześćdziesiąt mat do wykorzystania, jeśli kiedykolwiek gramy na bardziej taktyczną wersję R P G. Wersje małe, wersje większe, można je łączyć, można się nimi bawić, można dodawać stare, więc fajnie. I to chyba jest wszystko. Aha, mam ten jeszcze, mam zapowiedź na przyszły tydzień. To jest ten. To jest, to zapowiada przyszły tydzień. Bez podtekstu. To po prostu jest fajne. Chyba wszystko.
Nie wiem.
Bye.